Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale Domek Alpak. Witamy Was w dzisiejszym vlogasku. Spójrzcie, jak alpaczki sobie odpoczywają. Odpoczywają sobie, Oksy mnie usłyszał i już krzyczy. Idziemy do środka zobaczyć, jak tam ma się perełka. Perełka znowu nad kuwetą. Cześć, Oksi! Kto tak krzyczał, jak mnie usłyszał? Cześć! Cześć! Cześć, Leoś! Adelka u siebie w bazie pewnie. Się śmiejemy, że to jej baza, że wraca jak odkurzacz do stacji ładującej. Tu chłopaki sobie odpoczywają, Ivory z Fredziem. Tu jest mój piękny Beniuś. To jest mój piękny Beniuś. Nie chcesz się tulić? Dzisiaj, słuchajcie, Beniu leżał, ja szłam donieść wodę z konewką, wracam, postawiłam tą konewkę, położyłam głowę na Beniusia, położyłam się koło Benka. I tak sobie leżeliśmy chwilkę, co? Tak. Tak. Musimy wyczesać Benek znowu głowę, bo znowu masz całą w sianie. A tutaj nasz Ariel. Nasz Arielek piękny. Hej. Hej, Ariel. Jak tam perełka? Jak tam perełka? Jak ty się czujesz? W porządku. Jak jeszcze masz siłę pluć na mnie, to w porządku. <laughs> Tak? Gicik? Gicik, Ivory tam też krzyczy coś. Jest, słuchajcie, moja Adelcia w swoim boksie. To jest twój kawałek podłogi, tak? Trzeba nagrać rolkę. Mój jest ten kawałek podłogi, tak? Adelcia. Moja piękna główkę sobie położyła. Tak, o Boże, całuśna moja. Adelcia tutaj ma swój boksik, bo ogólnie jak nie było tutaj tego ogrodzonego, tylko ogólnie było przedłużenie boksu dziewczyn, to zawsze Adelka w tym rogu spała i na kamerze mieliśmy na nią fajny wgląd. Przestań, Perła!
A że teraz jest tutaj ogrodzone, to ona sobie tutaj czmych wchodzi, ma swoją rynienkę i tak Adelcia ma tu swój boksik. Okno na świat ma. Widok na pastwisko. Adelciu? Adelciu? Adelcia chyba spała. Cześć, synek. Moje piękności. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają wymiona u alpaczki, jak mają mleczko, bo niektórzy nie wiedzą, jak wyglądają. Mówią, że mają mleko, a tak naprawdę te alpaki nie mają mleka. Więc pokażę Wam, jak wyglądają wymiona pełne mleczka. Chodź, Perełko. Ale nie plujemy! Jak widzicie, Perła ma się bardzo, bardzo dobrze. Po niej nie widać, że jest w wysokiej ciąży. Poza ogromnym brzuchem i wymionami. Spójrzcie. Spójrzcie, jakie ma pełne cycuszki. Wykarmisz dzidziusia ładnie, tak? Ale nie pluj, ale po co tak plujesz? Ale po co tak plujesz? Już? Nie już. Nie pluj. Po co? Nie pluj. No. Jeżeli chodzi o perłę, to jest taki fenomen alpaki, że alpaki niby plują między sobą, ale perła, jak jest w stanie, jak jest w ciąży, zobaczcie, jaki ona ma brzuch. Jak jest w ciąży i jest w takiej ciąży już zaawansowanej, to po prostu jest nie do ujechania. Nie idzie koło niej przejść, na przykład na mnie tak reaguje, pluje, pluje totalnie. Ale na przykład jak się wycieli, jak urodzi małe, to można do niej podchodzić, daje normalnie podchodzić do malucha, bo już mieliśmy jej dwa porody i po porodzie ona totalnie, całkowicie inna alpaka. Nie pluje, nawet się kładzie, daje się przytulać, więc po prostu nagram wam vloga, jak już Perełka będzie miała dzidziusia na świecie i zobaczycie jej zachowanie. Do momentu, w którym jej ponownie nie zacielimy, ona jest przytulaśna, nie pluje, a teraz nie wchodźmy w drogę. A to jest ten prototyp bryloczka, o którym Wam wspominałam, który sobie postawiłam na szafce nocnej. Spójrzcie, jakie to jest wykonanie perfekcyjne, jaka cute jest ta alpaczka. Idealnie będzie pasowała, może niekoniecznie do tej małej torby, chociaż też jak się przypnie, to będzie fajnie wyglądało, ale na przykład do takiej większej bądź plecaka będzie naprawdę fajny. Ma taki cute ogonek, więc już niedługo będą dostępne u nas. Tutaj będzie zawieszka bryloczka i tak będą się prezentowały. Będą kopie też Ariela i Benia, tak jak <laughs> te większe pluszaczki. Zawołałam Matyldę do środka. No dawaj, biegnij, biegnij! Matylda jest z owieczkami połączona. Spacerują sobie razem na dużym pastwisku. Cześć, Matyldziu! Hej! I co, powiedziałam, przyjdź, coś ci dam. I co, ja teraz muszę dać przysmaczka? Kto tam wlazł? Ozzy wlazł do ciebie? No i co? I teraz muszę dać snaczka Matyldzi. Ja cię. Już czeka, patrzcie. Ona tak sępi, jak Ozzy. Te oczy. Jezu, jak to pięknie pachnie.
Jakie dobre. Nie czekaj już na więcej, bez przesady. Znowu chcesz być na diecie? Jeden snaczek, jeden. Jeden duży snaczek i starczy. Ozzy? Ozzy też przyszedł na snaczki? Nie, telefonu nie jemy. Jak ona słodko chrupie. No tak. Spójrzcie, jaka jest piękna pogoda. Dzisiaj jest niedziela. Alpaczki są na pastwisku. Jedynie troszeczkę wieje, ale jest takie piękne słoneczko. Cześć, Adelciu! Cześć! Nawet perełka wyszła. Jest Arielek. Są chłopaki. Benek. Perełka, Mela. Adelka z jej przyszywanymi dziećmi. Ciocia Adelka, tak. Ciocia Adelka i jej przyszywany synek Leoś, który wygląda jak jej synek. I Oksy adoptowany. <laughs> Słodziaki. Spójrzcie, kochani, jak śpią alpaki. Patrzcie na Ariela. Śpiochy. Ivory, dziękuję Wam za ten odcinek. Pamiętajcie, kochani, by subskrybować nasz kanał, zostawcie łapeczki w górę, jeżeli Wam się podobało. Odsyłamy Was na Facebooka, Instagrama. No i do zobaczenia niebawem. Pa, pa! Ivory! Jakie Ty masz piękne kopytka! Benek idzie się pożegnać, chodź. Pa, pa! Pa, pa!